Boże święty, CatNap. Dziobak cię nawet nie pamięta, ja nie wiem, czy to ten sam dziobak. Czy ty mnie w ogóle...
To jest porwanie. Wracam do góry. Do góry.
Nie.
Gdzie jest dziobak?
Nie wiem tego. Przecież leży tam gdzieś zabity na polu bitwy przez wojnę ludową.
Zrobisz wszystko, żeby on tu wrócił. Zrobisz wszystko, żeby on tu wrócił. Nie obchodzi mnie to.
Żeby on tu wrócił?
Albo żeby on tu wrócił.
Przecież on tu jest, tylko nieżywy.
Co ty? Ty próbujesz mnie okłamać? Wiem, że jest na Bloxburgu.
Człowieku, ja na własne oczy widziałem, jak my tam mieliśmy bunkier i on tam spadł. I spadł na te.
Dobra, masz nogę. Powiedziałem, gdzie on jest.
No. Nie wiem tego, no. Przed chwilą powiedziałem...
To idziesz do Bloxburga, znajdziesz tego dziobaka, którego szukałeś i nie tego, nieważne co on powie. Nieważne, czy będziesz musiał zostać na tym Bloxburgu kilka lat, czy co będziesz musiał zrobić. I tak będziesz musiał tego. I tak będziesz musiał to zrobić. Bo inaczej jak wrócisz na Brookhaven, to wiesz co się
No właśnie, nie będę niewolnikiem dla jakiegoś typa. Wy sobie mnie strzelaj, ale ja mam zbroję. Nie będę niewolnikiem.
Nie, nie zostaniesz niewolnikiem. Masz go uwolnić. Obchodzi mnie to.
Uwolnić od czego?
Masz go uwolnić. Uwolnić od Bloxburga.
No dobra.
Masz go ty bo zniknie.
Dobra, CatNap, słuchaj. Zostaw mnie, babsztyl. Dobra, CatNap, słuchaj, weź ogarnij tego typa.
Tak na...
Powiedz mu, że jak on się nie ogarnie, to mu wypuścisz po kocimiętkę, a jeden na tego Bloxburga niech ten młodzidzie nie porobi. Dobra, widzowie, ja jadę po tego dziobaka. Nawet nie, w ogóle nie jestem pewny, czy to jest ten sam dziobak. Nawet nie wiem, czy to jest ten sam dziobak, ale idę już. Mam tu książkę.
Dobra. Drr, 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 drr.
Znajdę go, nie będzie mi tam groził jakiś na Brookhaven, jakiś kiełbasa. Ktoś do mnie dzwoni, halo.
Halo, to ja dziobak, to ja dziobak Mortimer. A gdzie jesteś? Bo widziałem, słyszałem, że przyszłeś na Bloxburga, nie?
Tak, tylko po to, żeby cię stąd wyjąć. Tylko po to, żeby cię wyjąć z tej dziury, żeby mi nie groził jakaś rozpłakana dzidzia na restauracji w Brookhaven.
Dobra, to ja przyjadę do ciebie i trochę pożyjemy sobie na Bloxburgu. No ja chcę opuścić tego Bloxburga, pokażę ci pracę, może kiedyś wrócimy.
Będzie to decyzja.
Naprawdę, proszę mnie nie wkurzać, naprawdę. Przyjedź tu, bo potrzebuję cię na chwilkę jedną.
No to spotkajmy się, nie wiem, na ostatnim miejscu, gdzie się spotkaliśmy, nie?
Okej.
Na Bloxburga inaczej nie jadę, dopóki... Znaczy na Brookhaven inaczej nie jadę, jeśli nie spędzisz kilka dni ze mną. Co?
Potem w sumie na Bloxburgu 10 dni to taki jeden Brookhavenowy dzień.
No jednak nie wiem, ty.
Jesteśmy gdzieś w środku Robloxa, to kompletnie inaczej działa.
Nie, prawda. Jesteśmy na dole Robloxa. Na środku Robloxa jest Brookhaven.
No więc to trochę dzień inaczej działa. Ej, czekaj, bo kolega do mnie dzwoni.
No inaczej, ale...
Dobra, dziobaku, słuchaj. Pamiętasz, że przyjęliśmy na czerwone klify. Chciałem tam zostać trochę, ale ty powiedziałeś, że nie i mieliśmy od razu wrócić na Brookhaven. To teraz ja tu mówię, nie, nie zostajemy tutaj na Bloxburgu i wracamy na Brookhaven. Rozumiesz?
A, bro. Wiesz, że nic się nie stanie do tego. No dawaj, no spróbuj.
No co?
Tylko... Dla kogo ty nie uważasz?
Słuchaj, ja może sobie pójdę. Nigdy więcej się nie widzimy, jak próbujesz mnie zabić.
Bo to jest bro, to jest zabawkowy miecz.
Chciałem pojechać na dużo. No wiem, ale jak mi grozisz, to... Dobra, ja jadę do swojej pracy poza tym.
Nara. Pójdę tylko po CatNapa i zamieszkamy na czerwonych klifach, widzowie. No nie rozjeżdżaj mnie!
Będziecie mieszkać na czerwonych klifach, ja też mogę pojechać, ale... Czy to jest już koniec?
No chyba tak. Papa, dziobaku.
Czyli koniec dziobaka.
Nie wiem, może kiedyś do nas tam wrócisz. Może tylko kiedyś.
No chciałbym wrócić, ale nawet nie wiem, czy to ty jesteś.
No nie wiem nawet, czy ty jesteś tym dziobakiem, którego ja szukam.
No ja jestem dziobakiem o jak martwy.
No to ten.
No tak, no ale ja cały czas żyję. Ja wróciłem do mojego miasta. Ja wróciłem do mojego miasta, bo skończyła się Bloxiada na Brookhaven.
Twoje miasto to dzioblok.
Przecież ja... Nie, ja nie byłem z Bloka, jestem z Bloxburga.
To problem rozwiązany. Przywieź Bloksiadę do Brookhaven.
No ale tak się nie da, bo nie dadzą przywieźć, nie da się.
To wiesz co?
Tak się nie da.
To ja przywiozę Bloksiadę do sklepów w Bloxburgu.
Co?
Znaczy w Brookhaven.
Nie da. Ale to jest ale nie, ja już nie chcę do Brookhaven. Do Brookhaven jest słabo.
Dobra.
I
Cóż, dobra. Ja jadę po CatNapa. Widzimy się z CatNapem na czerwonych klifach, widzowie. Och, CatNap, jesteśmy teraz na tym.
to jest dziobak, no ale już nie.
Na czerwonym... Cóż, wiesz co?
No.
Ja się w sumie nie będę bał tego typa. Chodź, wracamy na Brookhaven.
Dziobak na czerwonej klify pojechał już.
Mam dość tego, że ktoś tam będzie nam groził na tych.
Myślałem, że to będzie fajna zabawa, ale Brookhaven będę musiał wrócić. Nie wiem co za wracam na miasto, mimo że go nie ma i co nikogo nie obchodzi. Dziobaki się zabijają. To jest najniebezpieczniejsze miasto na Robloxie. Czerwone klify. Weszliśmy na czerwone klify, to jest najniebezpieczniejsze miasto na świecie.
Jezu, no znowu ten Grzesiu.
Wiesz co, Katnap?
Jeszcze go brakowało, nie?
No, boksiady.
Co ty tutaj robisz, tego Brownie?
Wiesz co, Katnap? Miejmy gdzieś tego typka, który nam tam groził. Jak najwyżej przyjdzie, to ja go postrzelę, a nie on mnie. Dla Katnapu. Wracamy na Brookhaven, bo na czerwonych klifach tak. Tu telewizja nawet nie działa, łóżka. Na Brookhaven wszystko działa.
Ty kurwa.
Widzisz, Katnap, jakie życie jest takie.
On to
Pewnie za chwilę przyjdzie ten typ i powie coś w tym stylu, gdzie jest dziobak? A wiesz co? Mamy tutaj coś, co nam pomoże się go wykiełbasić.
Nie ma już dziobaka.
Pewnie i tak do nas tu nawet nie przyjdzie. To ten? Nie wiem. Wiesz, zielony dziobak zawsze zostaje tu. Wiesz, tamten dziobak pokołówka pewnie dalej jest w tym szpitalu. Zdejmiemy z niego to i będzie ten zielony dziobak.
Dziobaka. Nie ma już więcej dziobaków. Nie ma już więcej dziobaków, Jamek.
Ziomek.
Nie słyszałeś, że zbanowałem?
Kiedyś uratowałem jednego dziobaka.
Ale już zostałem zbanowane. Wszystkie się wyprowadzili do Czerwonych Klifów albo Bloxburga. Nie słyszałeś o tym?
Tak, słuchaj, ziomek. Rozumiem, że tęsknisz za dziobakiem, ale to nie powód, żeby nas okłamywać.
Tak.
Ziomek.
Ja jako jedyny wiem, co się stało z dziobakiem.
Tak, to niby co?
Nagle przeteleportowało go do Bloxburga. Znaczy na początku go przeteleportowało do Czerwonych Klifów, nie?
Nie przeteleportowało go, tylko poleciałem tam z nim.
A później do Bloxburga.
Potem wróciliśmy tu na Brookhaven i go tam postrzelili. I tyle, koniec historii.
Nie, no, ty tak nie wiesz o tym. Ty tak sobie myślisz, nie? Sobie tak myślisz, bo tobie też wymazało pamięć. Według ciebie wszystko on zginął, ale on naprawdę na Bloxburga.
Paczka tutaj przyszła.
Nie postrzelisz, to jest Brookhaven. Zbanowali tutaj strzały. Patrz, mogę też tak zrobić.
Słuchaj. To Brookhaven, tu nikogo jeszcze nie zbanowali, a ty jesteś jakimś losowym dzieciakiem, który niby mam uwierzyć.
Zbanowali dziobaki.
Nie zbanowali.
To zobacz, to znaczy dziobaki. Znajdź dziobaka.
Okej.
A myślisz co? Słuchaj, przez Politoperza, tak, bo Politoperz zrobił film Dziobaki versus Brookhaven. I oni zniszczyli Brookhaven.
No.
I właśnie dlatego dostali mana. Mogę ci nawet wysłać film.
No to wysłaj.
No dobra, no patrz. Jak mi nie wierzysz. Jak mi nie wierzysz, że dziobaki zbanowali, to to jest film. I po tym filmie zbanowali ich. Wszystkich dziobaków.
Tak. Film. Czy istnieje taki w ogóle film?
No ja ci go jeszcze nie wysłałem, wiesz?
No, to wysyłaj szybko, bo nie mam całego dnia.
O, już widziałem. Już widzę, już widzę. Dziobaki versus Brookhaven. No i wysyłam ci go, no. No i jak mi nie wierzysz, to wysłałem ci na WhatsApp.
No dobra, no to sprawdzę sprawdzić. No wow. Lecz wiesz, na pewno by nie zbanowali za to dziobaków. Wiesz, znajdę tu jednego dziobaka. Pokażę ci jednego. Tylko ty, katnapie. Chodź. Za chwilę ci pokażę jednego dziobaka, którego na pewno znasz. My.
Ale zbanowali niebieskie dziobaki, ja mam takie niebieskie panele.
No widzisz, to wystarczy przefarbować dziobaka i będzie wszystko zgodne.
Nie, tak to nie działa.
Słuchaj.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj.
Na pewno nie by zbanowali dziobaków, a dowodem jest to, że ty jesteś dziobakiem.
No. Jestem?
Przyznaj się.
Tak, tak, tak. Jak nie wierzysz, nie? Jak nie wierzysz, to mam dodaję cię do znajomych, nie? I dołączę do ciebie. I możesz zobaczyć, że mój prawdziwy skin nie jest dziobaka. Bo zbanowali mi skina. Zbanowali mnie przecież. By mnie zbanowali. No, widzisz?
No bo przed chwilą zmieniłeś. Nie, tak naprawdę twój skin był dziobakiem wcześniej, tylko szybko zmieniłeś skina.
Nie zmieniłem skina, tylko po prostu. Nie, nie, nie.
Tak, tak, tak.
Nie.
Okej, człowieku, słuchaj.
Ale
Masz tu pewną kwestię. Przyprowadź tu dziobaka. Ja już przyprowadzałem, ale nie, teraz ty przeprowadź. Pomieszkaj z nim trochę na Bloxburgu i go przyprowadź.
nie.
Katnap ma lekkie znajomości w policji.
A, wiesz co? Ja mam lekkie znajomości z mafią.
Super. Ja też.
Super. No. Tak. No ogólnie Kazachstan ugrażają Manderoka tylko kupowałem i... Dobra. Czyli to była wasza decyzja, zakończyliście życie dziobaka.
Nie zakończyliśmy, tylko sam nie chciał tu przyjść, to po pierwsze.
Nie, nie, zakończyliście jego życie. Mogliście go przekonać, a nie próbowaliście.
Próbowaliśmy, ale sam powiedział, że nie przyjdzie, a potem jeszcze rozjechał, więc wiesz. Ty tutaj nam nie wbajeruj nic. Metas leżysz.
Kurwa. Nie no. To mogłeś pożyć trochę dni Double Kevin.
Co?
Znaczy Double Bloxburg. Mogłeś trochę pożyć tych dni Bloxburg.
A czemu tak akurat musiałem być ja, a nie ty?
No ja nie mam dostępu do Bloxburga.
A co jeśli ja też nie mam? Bo zbanowali tam wszystkich ludzi poza dziobakami? Ha?
Nieprawda. Nie, bo dziobaki też są tą. Dziobaki też są tą limitowane. Słuchaj, wiesz co? No zaszczel mnie, no dawaj, dawaj.
Nie.
Haj.
Bo to Brookhaven
Już nie, już nie ma.
tu nawet nie można zastrzelać ludzi. Tu się tylko strzela, ale tu się i tak nic nie dzieje nawet po tym.
No Czasami można, czasami to można. No dawaj, zrób to, zrób to, zrób to.
Czemu?
Zrób to, proszę. No bo bez dziobaka się nie da. Dziobak był najlepszy. I tak już pewnie nikt go nienawidził. Dlatego uciekł. No dawaj.
Że co?
No, z Redcliffów na Brookhaven go nikt nienawidził. Dlatego jak został zbanowany z Brookhaven i później się tepnął do Redcliffów, to uciekł do Bloxburga, bo tam nikt go nie znał. Zrób to.
Co?
Masz. Masz to wcale, zrób to.
Nie. Żyj z tą świadomością. To jest największa kara. I to był chyba koniec serii o dziobaku. Seria wam się chyba podobała. Cóż, to nie znaczy, że wakacyjny maraton umarł, bo będzie jeszcze dużo filmów z wakacyjnego maratonu. Spokojnie, Bartka tu ogarniemy, Marcinka i tak dalej. Więc okej, widzę, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No, szkoda, że dziobaka już nie będzie. Co nie znaczy, że Catnap podchodzi, bo Catnap nie był. Potem Catnap kiedyś też go nie było, ale przez 5 miesięcy, a potem wrócił. Okej. Potem pamiętacie, raz dziobak niby mówił, że ma nowego właściciela, potem do nas wrócił. No a pewnie następny odcinek też wróci. Okej. To koniec i pa pa!